Gdzie zimą nocują ptaki? Ptaki między innymi nocują w budkach lęgowych. Skąd to wiemy? No zaraz tam do nich zajrzymy. W każdym bądź razie w długie zimowe noce one szukają miejsc zacisznych, osłoniętych od wiatru i takie, takimi są właśnie dla nich między innymi budki lęgowe. Po czym możemy poznać, że ptaki nocują w budkach? No, one na przykład znoszą do tych budek jakieś tam pióra, jakiś mech, a w okresie pozalęgowym bynajmniej nie budują wtedy gniazd, tylko właśnie po to, żeby tam przenocować. Poza tym oznaką tego, że w budkach nocują ptaki, są również ich odchody. No niestety, stety, niestety, ptaki tam, gdzie przysiądą, tam robią. Otworzymy tę budkę i zajrzymy do niej do środka. Jest to budka nowa, w tym roku zbudowana, także ona jest czyściutka. Tej akurat nie musiałem jesienią jeszcze czyścić. Ale teraz pozostaje następne pytanie. Czy usuwać yy, gniazda? Tak, zdecydowanie gniazda usuwamy jesienią. Dlaczego? Wydawałoby się, że no tym ptakom będzie cieplej, przytulniej. Może tak, ale w tych gniazdach jest siedlisko pasożytów, pcheł, różnego robactwa, chorób i naprawdę tym ptakom te gniazda nie są do niczego potrzebne, a tylko szkodzą. One w odróżnieniu do okresu, do sezonu lęgowego, zimą wchodzą po kilka, kilkanaście sztuk i grzeją się nawzajem. No i teraz to, co powiedziałem. Budka ewidentnie jest nocą zajęta, ponieważ mamy w niej pełno ptasich odchodów, czyli potwierdza się moja teoria, że ptaki jak najbardziej zimę spędzają między innymi w budkach. Tu mamy jakiegoś również pająka. Warto takie budki dla ptaków na zimę przygotować, ażeby miały gdzie spędzić długie zimowe noce, no i oczywiście nie zamarznąć. A jak już tą budkę otworzyłem, no to ją również wyczyszczę.